Witajcie. W tym odcinku omówię jednostki multimedialne montowane w samochodach Jeep, Chrysler, Dodge od 2008 roku do dzisiaj. Oczywiście zależy to od tego, jaki mamy model samochodu, ponieważ w niektórych modelach są już zastosowane zupełnie inne urządzenia multimedialne. Tu mamy jednostkę Uconnect firmy Mitsubishi Electric. Jest to model RHB, czyli model z nawigacją. Występują jeszcze modele RB2 i RBZ. Jak możemy zidentyfikować taką jednostkę multimedialną? Większość starszych modeli urządzeń montowanych w markach Jeep, Chrysler, Dodge miała identyfikację modelu na panelu przednim w postaci trzech małych literek. I mamy tutaj w tym dolnym rogu identyfikację jednostki. To jest RHB. RHB jest to model w wersji amerykańskiej na rynek USA z nawigacją. Mamy system nawigacji. Tutaj nie będziemy mieli w tym momencie nawigacji na Europę, będzie dosłownie tylko kilkanaście głównych dróg przez Europę. Ale sytuacja jest taka, że występują jeszcze modele RBZ i RB2. Model RBZ wygląda identycznie, ma wszystkie funkcje dokładnie takie same, z małą różnicą, nie ma tego przycisku NAV. Natomiast model RB2 jest identyczny jak RBZ, z tym, że jest to wersja europejska. Na czym polega różnica w wersji europejskiej i w wersji na rynek amerykański? Naciskając przycisk radio mamy AM, czyli fale średnie, FM, czyli fale ultrakrótkie i SAT. SAT to jest dostęp do radia satelitarnego Sirius, które występuje tylko na rynku amerykańskim. Prawdopodobnie jeszcze jest to Australia i Kanada, ale nie mam tutaj co do tego pewności. Wiele osób identyfikuje te radio po nazwie Sirius. To jest błędne określenie, ponieważ Sirius jest to nazwa radia satelitarnego. W wersji europejskiej mamy tutaj AM, FM bez SAT. I kolejna sprawa, przede wszystkim różnica polega na tym, że wersja amerykańska wyszukuje częstotliwości nieparzyste 92,5, 92,7 i tak dalej. Więc w tym momencie, jak widzicie, jest tutaj 3, 5, 9, 7. W wersji europejskiej jest to wyszukiwanie co 0,1 MHz, w amerykańskiej co 0,2 MHz. I to jest różnica praktycznie podstawowa w wersji europejskiej i amerykańskiej. To jest produkt firmy Mitsubishi Electric. Występują jeszcze inne modele firmy Harman Becker, dawnej firmy Becker Automotive. Ale to omówię w dalszej części materiału. W tym radiu mamy takie funkcje jak radio, DVD, CD, Nawigację i dostęp do twardego dysku. Mamy tutaj zamontowany dysk 40 GB, ale to w dalszej części materiału wszystko mówię i dokładnie pokażę. I na ten dysk możemy sobie zainstalować muzykę z płyty DVD, CD lub tutaj z panela przedniego, gdzie pod tą klapką mamy złącze USB. Tutaj otwierając tą klapkę znajduje się gniazdo USB. To gniazdo przeznaczone jest tylko do obsługi pendrive'a. Nie możemy z tego złącza ładować telefonu, ponieważ nie ma tutaj odpowiedniej wydajności prądowej. Jeżeli przeciążymy, możemy to radio lub jego część zasilacza uszkodzić. Wkładamy pendrive'a z muzyką, ładujemy na twardy dysk. Po naciśnięciu przycisku media mamy dostęp do dysku twardego lub do CD, DVD ROMu. W tej chwili to jest radio klienta. Jest tam nagrana jakaś muzyka. Info, mamy tutaj z Gracenote'a informacje, track. Możemy to podzielić na jakieś tracki, możemy podzielić na foldery, możemy coś tutaj prawdopodobnie jeszcze wyszukiwać, podzielić sobie na różne ulubione. No, jest tutaj troszeczkę takich możliwości. Co prawda jest to bardzo prosty model, natomiast produkty firmy Harman Becker są bardziej zaawansowane. Kolejna funkcja to mamy obsługę dysku CD lub dysku DVD. To jest urządzenie produkowane mniej więcej od połowy 2011 roku, a realnie były montowane od 2012 roku. Jednostki Harman Becker montowane są od 2008 roku. I tu już mamy dostęp do muzyki z dysku CD. I teraz możemy na przykład ten dysk w prosty sposób przekopiować na twardziela. Jest tu taka informacja po naciśnięciu przycisku i możemy to zrobić. Teraz nie będę tego wykonywał, bo to będzie dosyć długo trwało. Nie jest to tak szybki układ jak w komputerze. Jest to raczej DVD-ROM tak naprawdę, ale z niewielką prędkością odczytu. Zresztą system kodowania w tym urządzeniu nie jest taki, że płyta jest kopiowana 1 do 1, tylko ta jednostka, jak również Harman, ma swój system kodowania plików audio. Więc czas przetworzenia tego DVD-ROMu czy CD Jest dosyć długi i trwa to około tam 15 minut, żeby taka płyta została skopiowana na dysk twardy. Dodatkowo mamy przycisk audio, gdzie możemy regulować funkcje podstawowe, bass, treble, regulację tonów niskich. Tu mamy taki prosty equalizer, gdzie możemy sobie to regulować. Menu. Menu urządzenia, system informacyjny, informacje o twardym dysku, informacje o urządzeniu. Mamy tutaj numery seryjne, twardy dysk, ile mamy zajęte, ile mamy wolne. Jak można zauważyć, zajętość dysku jest bardzo mała. Do dyspozycji mamy jeszcze bardzo dużą ilość miejsca do zapisu danych. Ustawienie zegara. Możemy tutaj jakiś tam wybrać system, że ten zegar jest widoczny po wyłączeniu radia lub jest niewidoczny. W wersji europejskiej możemy jeszcze wybrać zegar 12 lub 24 godziny. Tak to mniej więcej wygląda. Wybór języka. Jak wiadomo i może się domyślacie, nie ma tutaj języka polskiego, dlatego że jest to wersja na rynek amerykański. W wersjach na rynek polski również nie ma języka polskiego. Natomiast w jednostkach w Jeepach montowanych już od 2014 roku występuje polskie menu. To tak bardzo w skrócie na temat jakichś tam podstawowych funkcji tego urządzenia. Natomiast ten model ma jeszcze możliwość współpracy z zewnętrznym zestawem głośno mówiącym BT, natomiast jest to zestaw całkowicie zewnętrzny i tu mamy opcję obsługi tego zestawu. No w tej chwili, że nie ma możliwości jego obsługi Uconnecta. Harman Becker nazwał sobie ten system Uconnect. Uconnectem określamy zestaw głośno mówiący. Teraz przejdziemy do konstrukcji wewnętrznej urządzenia. Dysk twardy montowany w jednostkach firmy Mitsubishi. Tu mamy jakieś firmy HGST. Występują jeszcze dyski twarde firmy Toshiba. Tu mamy dysk ze złączem ATA 2,5 cala, wsuwany w kieszeni. Natomiast w jednostkach produkowanych po 2015-16 roku też są dyski 2,5 cala, ale ze złączem SATA. Są to dość specjalistyczne dyski. Dyski z grupy Automotive, dyski do zastosowań militarnych. Jaka jest różnica? Przede wszystkim taki dysk ma temperaturę pracy od minus 40 do plus 80 stopni. Jest odporny na wstrząsy. Standardowy dysk, na przykład 2,5 cala, może pobierać prąd rzędu 0,5-0,8 ampera. Te pobierają prąd do 1,5 ampera. Są to dyski dość trudne w zakupie i Samsunga, i również te Toshiby produkowane są na specjalne zamówienie. Montowanie dysku standardowego od laptopa, który ma Temperaturę pracy na przykład od 0 do plus 40 stopni. Po okresie zimowym lub bardzo gorącym może się zakończyć jego uszkodzeniem. CD-ROM lub DVD-ROM, ponieważ spełnia to dwie funkcje. W tym przypadku jest to typowy układ DVD wideo czytnika. Na tej płytce mamy wszystkie przetworniki MPEG i stąd uzyskujemy sygnał digital, jak również sygnał analogowy wideo. Tak to jest skonstruowane, ponieważ na płycie głównej, którą za chwilę pokażę, nie ma żadnych przetworników cyfrowo-analogowych oraz MPEG, które obsługują system DVD. Natomiast w jednostkach Harmana taki transport spełnia rolę tylko i wyłącznie DVD-ROMu, a pełna obsługa obrazu wideo znajduje się na płycie głównej. Ale to dopiero później zobaczycie, jaka jest kolosalna różnica w konstrukcji urządzenia firmy Mitsubishi i Harmana. Mitsubishi wyprodukowało to dla Chryslera, ale jest to wersja, która według oficjalnego cennika jest dwukrotnie tańsza niż urządzenia firmy Harman Becker. Płyta główna jednostki RBZ, czyli jednostki bez nawigacji. Układ zasilacza, jakiś analogowo-cyfrowy przetwornik AKM, AKC Shaky. System control. W tym procesorze mamy zapisane systemy komunikacji, sterowanie poszczególnymi funkcjami, komunikacja z samochodem. Jest tutaj również port CAN do komunikacji z pojazdem, końcówka mocy, tuner AM/FM, pamięć flash, pamięć RAM i procesor systemowy, który tutaj robi praktycznie wszystko. Cała obsługa graficzna, wszystko co radio może praktycznie nam wyświetlić, jest tutaj zapisane. Od spodu mamy układy jeszcze zasilacza. Tu mamy układ firmy ST, który steruje tunerem radiowym. Jest tutaj procesor audio, przetwornik cyfrowo-analogowy, funkcja RDS-u i tak dalej, i tak dalej. Cały mózg radia. No i trochę takich różnych drobnych elementów do połączenia poszczególnych bloków pomiędzy sobą. Dwa złącza. To małe złącze służy do połączenia z panelem przednim, to duże jest to podłączenie dysku twardego. Banalnie, jak widzicie, prosta konstrukcja urządzenia. Tu mamy płytę główną od jednostki RHB z systemem nawigacji. Troszkę większy procesor systemowy. Pamięci mają podobne te procesory, jednak ten ma więcej wyprowadzeń, więcej portów. I tu jest złącze do komunikacji z modułem nawigacyjnym. Tak wygląda moduł nawigacyjny. Jest to komputerek firmy Garmin. Znajduje się on tu w takiej podstawce adaptacyjnej.
O. To jest realnie cała nawigacja Garmina. Tu mamy port adaptacyjny, taką płytkę, która jest zamontowana w tym miejscu i to jest taki element pośredni łączący nawigację. Tu jest układ komunikacyjny USB, a w tym miejscu mamy zasilanie niezależne. I to jest praktycznie jedyna różnica polegająca na konstrukcji radia z nawigacją i radia bez nawigacji. Resztę praktycznie mamy takie same. Różnica jeszcze jest też w edycjach tych urządzeń, ponieważ cały czas w toku produkcji występują jakieś zmiany i z jednej strony mamy tą pamięć, z drugiej mamy coś innego i można na przykład znaleźć takie jednostki oparte już na tym większym mikroprocesorze systemowym, ale bez tego złącza. Czyli płyta będzie identyczna, dokładnie taka sama w wersji z nawigacją, jak i bez nawigacji, tyle że będzie brakowało tego złącza i dosłownie kilku malutkich elementów po drodze. Tu mamy układ komunikacyjny między kanem a procesorem. I to tyle, co by było praktycznie o tych jednostkach. Natomiast najczęściej występujące usterki w tych modelach to jest usterka transportu DVD-ROM oraz usterka polegająca na tym, że najpierw na wyświetlaczu pojawiają się kreski, paski, radio mryga, aż w końcu nie działa w ogóle. I te usterki są oczywiście do naprawy, przynajmniej dla mnie jest to normalna czynność serwisowa. Także tutaj przedstawiłem Wam taki krótki pokaz, jak takie urządzenie jest skonstruowane. Są to banalnie proste jednostki multimedialne montowane w tych samochodach do dzisiaj. Robione są od mniej więcej, tak jak powiedziałem, 2012 roku. Kolejny model urządzenia, które tutaj Państwo widzicie, to jest REZ, jednostka w wersji europejskiej. I ten model jest konkretnie tego urządzenia uszkodzony, trafił do mnie do naprawy, jeszcze go nie zrobiłem. Możemy wybrać zakres radiowy, średnie, długie i FM. W wersji amerykańskiej będziemy mieli tylko średnie i FM. I nie mamy tutaj częstotliwości radiowej. I to jest bardzo typowa usterka dla tego modelu. Brak odbioru częstotliwości radiowych. Natomiast CD-ROM i DVD-ROM powinien normalnie funkcjonować.
Radio z samochodu Dodge. Jak widać, radio nie działa, a CD funkcjonuje normalnie. Omówię teraz pokrótce jakieś funkcje tego urządzenia. W porównaniu z funkcjami firmy Mitsubishi nie ma tu praktycznie żadnych znaczących różnic. Analogicznie jak w Mitsubishi mamy tutaj pod klapką złącze USB, dostęp do menu, system informacje, ustawienie zegara, ustawienie języków i tu mamy już dużo, dużo języków do wyboru. Dużo więcej niż w poprzedniej jednostce. Informacje systemowe, baza GraceNote, system operacyjny, numer seryjny, a to naprawdę nie wiem do końca co jest. I dostęp do twardego dysku. Skasowanie wszystkiego, skasowanie zdjęć, ponieważ tu możemy jeszcze zdjęcia dodać, ale to zaraz powiem gdzie one są dostępne. I zajętość twardego dysku. No troszeczkę tego jest, 2,2 giga, no to już trochę muzyki można zainstalować. Jeśli chodzi o zdjęcia, o których przed chwilą powiedziałem, możemy tutaj te zdjęcia sobie wybrać. O, tu będzie wyświetlana częstotliwość radiowa w przypadku sprawnej jednostki, a tu możemy sobie wmontować zdjęcie, które nas interesuje jako tapeta urządzenia. Do tego służy ta funkcja My Pictures. I analogicznie jak w jednostce Mitsubishi mamy tutaj dostęp do dysku, dostęp do CD lub DVD-ROMu i wejście AUX. To wejście AUX będzie aktywowane dopiero po podłączeniu tutaj jakiegoś źródła. No i praktycznie taka jest różnica, jeśli chodzi o Mitsubishi a Harmana. Natomiast konstrukcja wewnętrzna tego radia w porównaniu z Mitsubishi to jest totalna przepaść. Matryca o co najmniej 50% większej rozdzielczości od firmy Mitsubishi. Wykonanie dużo lepsze moim zdaniem zdecydowanie. Ale to zaraz pokażę płytę główną od modelu REZ i zarazem będzie to taka sama płyta od modelu REN, natomiast model REN jest to wersja amerykańska. Płyta główna jednostki REN i REZ. Układ zasilacza oparty na przetwornicy DC-DC. System grafiki, pamięć RAM, pamięć RAM do grafiki. Identyczny praktycznie układ scalony jak mamy zastosowany do tunera radiowego w jednostce Mitsubishi. I tutaj dopiero można zobaczyć, ile jest tych elementów, zdecydowanie więcej.
Komunikacja audio-wideo do obsługi na przykład wejścia wideo, wyjścia wideo, kamery cofania. Procesor systemowy, dwie pamięci RAM do procesora, to tworzy taki jeden zespół. Tu mamy cały system kontrol oparty na Xilinxie FPGA, przez niego przechodzą wszystkie informacje. Taki hub do wszystkich układów. Tu jest wyjście LVDS do sterowania wyświetlaczem, to jest złącze do matrycy. Dwie pamięci flash główne, gdzie jest cały system operacyjny zawarty. W tym procesorze systemu operacyjnego nie mamy. I poza tym to są jakieś porty USB i komunikacyjne. Nie wnikam, gdzieś to wszystko wiele, wiele lat temu porozpracowywałem, ale już do tego nie będę wnikał. I tu mamy interfejs do CAN bus w tym miejscu. Pod tymi blaszkami, ekranami, to wezmę drugą płytę już troszkę rozmontowaną. Mamy dwa tunery FM niezależne. Tu jest jeden tuner AM/FM oparty na układzie firmy Philips i tu mamy drugi, a tak naprawdę powinniśmy mieć drugi, bo to jest różnica między jednostką europejską a jednostką na rynek amerykański. Przy wersji na rynek USA mamy jeden tuner, ta część jest pusta. W Europie mamy jeden tuner tu, drugi od spodu i to pewnie będzie wersja europejska, chociaż nie jestem tego pewny. Zaraz zajrzymy do środka, jak wygląda sytuacja. Dokładnie, proszę zobaczyć. No. Tak to się prezentuje. Z tej strony są dwa tunery, z tej strony mamy jeden na tej płycie. Na czym polega ta różnica? Po to jest drugi tuner, drugi śledzi nam wszystkie stacje w tle, tak żeby przełączenie z jednego nadajnika na drugi nadajnik było natychmiastowe. Drugą kolejną sytuacją jest to, że mamy listę stacji radiowych na wyświetlaczu. No teraz nie mogę tego pokazać na tej jednostce, ponieważ nie działa ten tuner FM, ale tu jest lista stacji radiowych powinna być i on w tym momencie wyświetla nam automatycznie, jakie stacje mamy jeszcze do dyspozycji, korzystając z drugiego tunera radiowego. USA tej opcji niestety nie ma. Natomiast różnica praktycznie pomiędzy wersją USA a europejską polega na oprogramowaniu i oczywiście na tym braku drugiego tunera radiowego. Dyski twarde podobne jak w tym radiu Mitsubishi. DVD-ROM innego producenta. Także proszę zauważyć, jak to jest skomplikowane w stosunku do Mitsubishi.
W tym urządzeniu wejście USB jest obsługiwane za pośrednictwem tego lub tego procesora. Jest kompletnie również przez te różne rodzaje bramek wszystko zabezpieczone totalnie, że usterka, zwarcie na złączu np. DVD-ROMu nie spowoduje uszkodzenia procesorów systemowych. Wszystko jest separowane bramkami. W przypadku Mitsubishi nie ma kompletnie nic. Jest to totalny golas. Ograniczenie do minimum. Wejście podpięte USB za pośrednictwem tego złącza na przykład wchodzi bezpośrednio na procesor. Nie ma po drodze nic. Zwarcie wyprowadzenia USB do zasilania powoduje automatycznie uszkodzenie portu USB w tym mikroprocesorze. Tak samo analogicznie tutaj. Wejścia sygnałów CD, DVD są bezpośrednio na procesor. Praktycznie nie ma tutaj nic pośredniczącego. Nie ma kompletnie żadnych zabezpieczeń. To jest Mitsubishi, jest to wersja zubożona. Chodziło o przede wszystkim cięcie kosztów. Jeszcze poruszę temat dźwiękowy. W przypadku radia Mitsubishi cały procesor DSP i audioprocesor zawarty jest w tym układzie NXP przy Philipsa. Tutaj w tym modelu jest identycznie, też jest NXP i Philips, ale z tego wychodzi sygnał digital lub CD-ROMu i DVD wychodzi sygnał cyfrowy i jest podawany na przetworniki cyfrowo-analogowe, które się znajdują w tym miejscu dwa. Dwukanałowe, mamy wtedy cztery kanały, bo wyjście jest czterokanałowe i dopiero z tych przetworników sygnał jest podawany na końcówkę mocy. Także powiem, że konstrukcja urządzeń jest to kompletna, totalna przepaść między Harmanem a Mitsubishi. Teraz typowe usterki dla jednostki REN i REZ. Podstawowa usterka to jest najczęściej spotykana, to jest brak odbioru tunera radiowego. Kolejna usterka to jest brak dostępu do twardego dysku. Po naciśnięciu menu system informacje i menadżera twardego dysku i wyświetl ilość miejsca na dysku, mamy tutaj same zera. 0, 0, 0. Kolejną usterką, często spotykaną, jest to, że po kilku lub kilkunastu minutach odtwarzania CD-ROMu radio się blokuje, zawiesza i nawet nie działa panel dotykowy. Następną usterką może być to, że mamy brak możliwości obsługi panela dotykowego. Naciskając na panel dotykowy, on kompletnie nie reaguje. Lub jeszcze jedna usterka to jest to, że radio w ogóle nie funkcjonuje, w ogóle nie działa, natomiast mamy podświetlenie przycisków. W tej chwili też przyciski są podświetlone, natomiast przy usterce takiej, no, że powiedziałem, mniej spotykanej, panel jest dotykowy ciemny.
I to tyle, jeśli chodzi o jednostkę REZ. Jeszcze tak na koniec tego materiału, ponieważ będzie druga część dotyczących jednostek Harmana z systemem nawigacyjnym. W jaki sposób szybko rozpoznać, czy jest to wersja z nawigacją, czy bez nawigacji? Mówimy to o jednostkach firmy Harman Becker. Różnica jest niewielka. W wersji amerykańskiej mamy gałkę z kołnierzem i napis Sirius. W wersji europejskiej mamy tutaj gałkę z gumy. Ale porównując wersję z nawigacją i bez, różnica polega na przycisku. Tu mamy przycisk audio w wersji bez nawigacji, a w wersji z nawigacją mamy przycisk NAV. To jest dość istotne, ponieważ często jeżeli ktoś sprzedaje gdzieś na różnych portalach takie urządzenia, to pisze radio, nawigacja, Jeep, Chrysler, Dodge. To jest pierwsza informacja i w tym momencie tak naprawdę, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to kupi takie radio, mówi o nawigacja z nawigacją. Więc tutaj macie Państwo podstawową informację NAV lub audio. Kolejna bardzo istotna rzecz. Obie jednostki występują w dwóch systemach CAN-a. CAN wolny, CAN szybki, CAN B, CAN C czy CAN IHS. Różne są określenia. Jeden ma 256 bitów na sekundę, drugi 1 megabit na sekundę transmisji danych. I teraz te jednostki w zależności od wersji samochodu mają różne systemy komunikacji. I jeżeli źle taką jednostkę dobierzemy do samochodu, to ona pomimo, że wygląda identycznie, nie zadziała w danym pojeździe. Na to trzeba również zwrócić uwagę. I kupując, warto oczywiście pamiętać o tym, co powiedziałem na początku materiału, o tych symbolach identyfikacyjnych danego modelu. W kolejnym odcinku omówię konstrukcję wersji z nawigacją. Będą to kolejne 4 jednostki, w wersji europejskiej 2 i w wersji amerykańskiej 2. Przede wszystkim różnią się totalnie konstrukcją wewnętrzną, natomiast wygląd zewnętrzny jest identyczny oraz będzie drobna różnica w funkcjonalności obu urządzeń.